Statek planowany jest do obsługi przez 42 godziny. Ma ponad 5,5 tysiąca kontenerów na burcie, które musimy załadować, wyładować. Całkowita pojemność nie jest osiągnięta, jest to jej dziewicza podróż. Natomiast spodziewam się, że jest w 80% wypełniona. Według armatora OOCL następny statek OOCL Germany spodziewany jest w październiku tego roku.
To są statki zupełnie nowe.
Ten statek, który Państwo widzicie za naszymi plecami, jest to statek, który wyszedł niecałe 2 miesiące temu ze stoczni na Dalekim Wschodzie. Ten statek ma 5 sióstr, także w sumie jest to 6 jednostek identycznych o pojemności 21 413 TEU dokładnie.
Gdańsk jest jedynym portem na Bałtyku, do którego ten statek zawija. Jakie jeszcze porty w Europie ten statek miał na trasie?
W Europie ten statek zawija do Felixstowe, zawija również do Rotterdamu, do Gdańska oraz później do Wilhelmshaven. Także są 4 porty w rotacji.
Gdańsk znalazł się w dosyć elitarnym gronie portów. Widzimy, że już przy zawinięciach największych wycieczkowców odpadają pewne porty, które dawniej grały rolę, na przykład Aarhus czy Göteborg.
Jeżeli chodzi o DCT Gdańsk i w ogóle Gdańsk jako port, powinniśmy być dumni z tego jako Polacy, iż zawijają do nas największe jednostki świata, które bardzo często nie są w stanie wejść do portów Europy Zachodniej z uwagi na rozmiar. Pokazuje to, że Rola Polski, czy w ogóle naszego regionu w wymianie międzykontynentalnej jest jak najbardziej rosnąca.
Pojawiają się głosy niektórych analityków rynkowych, że przy dalszej konsolidacji rynku kontenerowego po stronie armatorów, która może jeszcze nastąpić, mimo że już jest daleko posunięta w tej chwili, może dojść do dalszej redukcji liczby portów zawinięć największych kontenerowców. Czy Gdańsk się utrzyma w tej grupie?
Robimy wszystko, aby tak było. Miejsce, w którym w tej chwili jesteśmy, jest to nasz nowa część naszego terminala, nabrzeże T2. Jest to nabrzeże, które jest dostosowane do obsługi tych statków, które Państwo możecie oglądać, jak również jeszcze większych, których jeszcze nie ma na deskach kreślarskich. Dzięki poświęceniu, dzięki pracy naszych pracowników, koleżanek, kolegów, którzy obsługują statki 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku oraz inwestycjom, jesteśmy przekonani, że będziemy jak najbardziej bardzo dobrą alternatywą dla armatorów.